To ładowanie e-bike'a z akumulatora dwanaście woltów. To jest akumulator litokala z AliExpress, trzydzieści dwie amperogodziny. Był naładowany, jest do pełna, dopiero podłączyłem. trzynaście i cztery wolta, trzynaście i trzy pokazuje. Do tego przetwornica tysiąc watów z AliExpress dwunastowoltowa, dwanaście woltów na dwieście trzydzieści. trzynaście i jeden pokazuje, że dochodzi do niej po stratach. Później jest do silnika Yamaha P W S T. Ładowarka czteroamperowa trzydzieści sześć woltów, czyli moc sto osiemdziesiąt watów, tu się świeci zielona, że ładuje. I podłączone jest gniazdo. Wystartowało normalnie, po podłączeniu zaświeciło się zielone, normalnie ładuje. Przetwornica tysiąc watów daje. E, znaczy tysiąc watów może maksymalnie, a teraz ma sto osiemdziesiąt watów, więc na spokojnie. Akumulator też sto osiemdziesiąt watów to wytrzymują. Już trzynaście jest, dwanaście dziewięć. Coś szybko go, szybko spada na razie napięcie. No zobaczymy. trzynaście i trzy tu pokazuje. Nie, jest nie mały spadek. Jak w łódce używam tego akumulatora, to spada więcej. Spada do dwanaście i osiem wolta przy czterystu pięćdziesięciu watach poboru. A tu sto osiemdziesiąt watów to nie, nie za bardzo. Bateria tutaj jest, y, pięćset watogodzin. Także no, akumulator ma czterysta coś watogodzin, także do osiemdziesięciu procent powinien naładować. A później z Tesli będzie ładowane z gniazda zapalniczki. W schowku jest gniazdo zapalniczki i ono daje w Tesli Model trzy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ono daje, e, sto osiemdziesiąt watów w piku, piętnaście amperów, a jedenaście amperów to tam sto trzydzieści watów można z niej, e, ciągnąć, e, e, przez dłuższy czas, więc bałem się po prostu z Tesli tego robić, e, bo sto osiemdziesiąt watów ma ładowarka, a sto trzydzieści gniazdo zapalniczki przyjmuje długoterminowo w piku sto osiemdziesiąt, więc no na styk by poszło, ale osiemdziesiąt procent naładuje z akumulatora, a z gniazda zapalniczki naładuje te pozostałe dwadzieścia procent.